Księżyc wisiał nad koronami drzew i oświetlał leśną ścieżkę. Pomimo nadchodzącego mroku, panowie mogli swobodnie maszerować w stronę domu. Szli ścieżką, trzymając się ustalonego szlaku. Przyglądali się pięknej przyrodzie dookoła i podziwiali las wieczorną porą. Co jakiś czas zza drzew wyłaniały się błyszczące oczy zwierząt, które uważnie ich obserwowały. Wyglądało na to, że na prośbę abbata inne zwierzęta towarzyszyły im w powrotnej drodze. Pilnowały ich, na wypadek gdyby się zgubili. Zwierzęta oczywiście znały leśne dróżki na pamięć. Chłopiec starał się nie oddalać od dziadka. Szedł tuż za nim. Trochę miał Pietra, a trochę czekał na to, aż dziadek opowie kolejną historię związaną z lasem. Dziadzio, a co teraz? Czy teraz coś się wydarzy? Dziadek rozejrzał się dookoła, upatrując możliwych historii do opowiedzenia. Po chwili namysłu odpowiedział. Niewiarygodny las jest pełen tajemnic i sekretów. Niektóre z nich poznałem, ale większości z nich las jeszcze mi nie wyjawił. Czasami trzeba poczekać, aby pokazał, co się w nim kryje. Chłopiec uspokoił się trochę, choć jego głowa dalej intensywnie pracowała, zastanawiając się, czy coś jeszcze może ich spotkać. Sprawdzał, czy zwierzęta, które ich śledziły, przygotowują się do skoku lub chociażby zbliżają się do nich. Nic takiego się nie wydarzyło. Cały czas maszerowały obok, trzymając dystans. Było bardzo cicho. Jedyne odgłosy wydawały kruszące się pod nogami suche liście. Nic nie wskazywało na to, że coś się stanie. Chyba niewiarygodny las zbierał się do snu wraz ze swoimi tajemnicami. Wraz z nastaniem ciemności korony drzew rozluźniały swoje gałęzie, a te opuszczały się coraz niżej. Zwisały nad ścieżką, zasłaniając dużą część nocnego światła. To miało też wpływ na zmieniające się tempo wędrówki dziadka i Stasia. Wcześniej ich krok był przyspieszony. Czasami Staś musiał nawet nadążać za wielkimi krokami dziadka. Teraz ich kroki były powolne, ostrożne. Nie mieli latarek. Nie chcieli się potknąć i zrobić przy tym fikołka w przód. Dziadek złapał wnuczka za rękę i delikatnie, choć silną ręką, prowadził go za sobą. Szli tak kilka metrów wpatrzeni w ziemię, żeby tylko nie potknąć się o korzeń. Ich uwaga tak bacznie była skoncentrowana na jednym celu, że nie zauważyli, kiedy przed nimi pojawił się łoś z wielkim porożem i długimi, szczupłymi nogami.
Z początku panowie lekko przerazili się. Łoś był bardzo duży, a jego poroże wyglądało jak ogromna dębowa gałąź. Nie bój się, Stasiu, spokojnie odpowiedział dziadek. Tak jak ci mówiłem, ze strony zwierząt nic nam nie grozi, a ten łoś przyszedł pewnie nam pomóc lub nas przed czymś ostrzec. Słowa dziadka uspokoiły chłopca. Czuł, że dziadek ma rację, a łoś nie jest potworem z koszmarów, tylko miłym zwierzęciem, które chce im pomóc. Wszyscy stanęli, wbijając w siebie przenikliwe spojrzenia. Po chwili łoś skinął głową i pokazał, żeby poszli za nim. Tak też zrobili. Panowie w odległości kilku metrów od zwierzęcia ostrożnie szli po jego śladach. Miał tak duże kopyta, że Staś mieścił tam obie nóżki. Wszystko byłoby cudowne i pewnie doszliby do rowerów bez szwanku, gdyby nie wystający z ziemi korzeń, o który dziadek się potknął i przewrócił. Nie zrobił sobie krzywdy. Wstał od razu, musiał tylko strzepnąć piasek ze spodni. Las zaczął szumieć, a drzewa nerwowo gestykulować gałęziami. Wyglądało to na pilną naradę, dyskusję na ważny temat, którego nie można było zbagatelizować. Nie wiadomo, o czym rozmawiały drzewa, ani co postanowiły. Po chwili nastała cisza i trwała tak przez dobre kilka minut. Panowie stali za łosiem, który też czekał na decyzję od Rady Fauny i Flory. Nie chciał się ruszać bez żadnych wskazówek. Po dłuższym oczekiwaniu coś zaczęło się zmieniać, a zza dalszych drzew wyleciały małe, świecące punkciki. Dziadzio, co to jest? Zapytał zaciekawiony chłopiec. Dziadek stał dalej, wpatrując się w te małe obiekty, nie dając od razu odpowiedzi wnukowi. Punkcików było coraz więcej i więcej. Z dalszej perspektywy wyglądały jak zapalające się po sobie latarnie na makiecie modelarskiej. Dziadku, to jest fantastyczne! Wykrzyczał zaintrygowany chłopiec. Nigdy nie widział czegoś tak niewiarygodnego. Świecące punkciki leciały w ich stronę, kształtując się w różne powietrzne figury. Jedne z nich ukształtowały się w okrąg, wirując wzdłuż siebie. Robiło to ogromne wrażenie baśniowego, świetlistego tunelu, do którego zapraszały. Chłopiec podbiegł w stronę świetlistego okręgu, chcąc zobaczyć, co znajdzie po drugiej stronie tunelu. W momencie, w którym skakał w głąb koła, świetliste punkciki rozproszyły się, tworząc kolejną figurę. Poleciały nad głowy panów i ustawiły się w romb, który zabłysnął, oświetlając leśną ścieżkę.
Jakie one są niezwykłe. Przeżyłem tyle lat, a widzę je po raz pierwszy w życiu, powiedział zachwycony dziadek. Ale co to? Zapytał Staś. To robaczki świętojańskie. Czytałem o nich w kilku gazetach, ale nie spodziewałem się, że zrobią na mnie tak ogromne wrażenie. Zachwytom nie było końca, gdyby nie sygnał łosia, który skinął głową i pokazał, że trzeba iść dalej. Prowadził panów wzdłuż ścieżki, aż do drogi, przy której zostawili swoje rowery. Utworzony z robaczków świętojańskich rąb towarzyszył im do ostatniego drzewa, po czym rozproszył się i zgasł. Łoś czuwał nad nimi aż do momentu, w którym zapalili lampki rowerowe i ruszyli w stronę domu. Kiedy dziadek ze Stasiem dotarli do kapliczki, odwrócili się w kierunku lasu. Nie było już widać żadnych świecących elementów, ani robaczków, ani łosiowych oczu spoglądających na nich z oddali. Z tej perspektywy las nie wydawał się aż taki niewiarygodny. Trzeba było do niego wejść i doświadczyć w nim wielu przygód, żeby zobaczyć, jaki jest naprawdę.